Ja wychodzę i mówię: Dzień dobry państwu. Ja nazywam... Ja pierdzielę. Jak to... Dzień dobry państwu. Te ręce tu, tak, kurwa. Ręce tak. I nazywam się...
Uspokój się, uspokój się, Andrzej, no.
Tak! <laughs> Dzięki. Dobra, spadaj. <clears throat> Dzień dobry państwu. Nazywam się Andrzej Wuda.
No i potrafisz, no i dalej to jakoś pójdzie.
Panie przewodniczący, bo jeszcze jest ten problem z tym hasłem takim, że mieliśmy wybrać hasło, nie jest jeszcze wymyślona, trzeba coś wymyślić takiego, że porwie tłumy, że wszyscy pójdą za wodą.
<laughs> No to słucham, jakie tam macie propozycje?
Woda jest najważniejsza.
Tylko woda potrafi rządzić tym krajem.
Albo będzie woda, będą cuda.
O! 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 <laughs> Podoba mi się.
Tak, dobrze.
Biorę to. Będzie wuda, będą cuda. To jest moje hasło, ja się pod nim podpisuję. Jak zresztą pod wszystkim. Właśnie, gdzie jest mój długopis? Kto ma mój długopis?
Jeszcze jest taki problem, że pana nazwisko się kojarzy.
Wuda? Z czym?
No, 40% społeczeństwa, że super jest.
A reszta?
A reszta to reszty na pana widok chce się wymiotować. I co ciekawe, to jest to samo 40%, tylko na drugi dzień.
40, 40 to jeszcze zostało. A pozostałych 20%?
A to się proszę nie przejmować, to są kolorowi.
A.
Tymczasem w sztabie kontrkandydata.
Panie prezydencie, znaczy przyszły panie prezydencie, mam najnowsze sondaże. <laughs>
No, jak to wygląda?
Jak to wygląda? No to są takie słupki. One są mniejsze, większe. Dwa są podpisane i trzeci też. <laughs>
Ty naprawdę jesteś szefem mojego sztabu?
Aha.
No przecież ty jesteś głupsza ode mnie.
No wszystko po to, żeby pan dobrze wypadł. <laughs>
Ja ci powiem, kto dobrze wypada. Wuda dobrze wypada.
Wuda?
Wuda jest wszędzie. Otwarcie zakładu – wuda. Wejście na giełdę – wuda. W domu studentów – wuda. Poświęcenie kościoła – wuda. Wszędzie wuda. Ja lodówkę otwieram. Wuda!
Ale co, to pan chce być jak Wuda?
A nie, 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 nie. Wuda miesza ludziom w głowach. Obiecuję im gruszki na wierzbie. <laughs> Nie, nie, nie. Dla mnie najważniejsza jest tradycja. I z tym wyjdę do ludzi.
Tak, ale ja...
A jak, jak?
Cześć.
O, cześć! <laughs> No. Przekonam wszystkich i resztę społeczeństwa na dzisiejszej debacie.
No dobrze, no ale jak?
Jak to jak? Piosenką! Głosuj na mnie, głosuj na mnie, ze mną będzie fajnie. Głosuj na mnie, głosuj na mnie, ze mną będzie fajnie ci, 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 ci.
Halo, halo, tak, tak, już jestem w studiu telewizyjnym, tak, oczywiście. Halo, wóz, halo, tak. Już są? Przyjechał? Kto przyjechał? Wuda? Sama Wuda? Z zakąską. Dobrze, dobrze. A ten drugi? Też jest. A, z tym. Mhm. No dobra, dobrze, to dawać ich do studia, proszę bardzo. Zapraszam panów, zapraszam, zapraszam, proszę szybciutko, raz, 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 nie mamy tyle czasu. Proszę bardzo, brawo, brawo. Witam, witam serdecznie, dzień dobry, witam. Dobra. Drodzy państwo, witam za chwileczkę. <clears throat> Pan jest chory, co jest? Aha, pan pozdrawia. Dobrze, dobrze. Szanowni państwo, za chwileczkę wchodzimy na antenę. Ja tylko pokrótce przypomnę zasady naszej debaty. I tak, uwaga. Po pierwsze, nie bijemy po oczach, nie bijemy poniżej pasa.
Czemu do nas?
Każdy z panów ma do wykorzystania 3 ja panu nie przerywałem i 3 kłamstwa bez riposty. Dodatkowo 2 obietnice bez pokrycia. W każdej chwili mogą panowie kupić jedną obelgę. Jeśli usłyszą państwo taki dźwięk, znaczy, że taka obietnica już padła.
Po dwóch stratach szansy kandydat może zacząć naradzać się ze swoim sztabem. Czy to jest jasne?
Tak.
Czy to jest jasne?
Chyba tak. Coś mi tak mówi.
Aha, dobrze, uwaga, zaczynamy. Chciałbym przedstawić Państwu dwóch kandydatów. Kandydat lewa i spontaniczności, w skrócie LIS, pan Andrzej Wuda. Jest z nim także gościnnie małżonka, pani Ewa Zakąska-Wuda.
No i właśnie w tym miejscu ja bym chciał...
Przepraszam, przepraszam bardzo. Proszę się nie wpierdać między Wuda a Zakąskę, dobrze? Przeciwnikiem pana Wudy jest pan Robert Ciamcia-Ramcia.
Brawo!
Pan Robert przyjechał z Wałbrzycha, ale jest z Tych. Pan Robert ma, drodzy Państwo, nietypowe zainteresowania.
No proszę pana, no bez przesady, dobrze? To jest biologia, tego się nie da oszukać. Każdy się rodzi różny.
Chodziło mi o śpiewanie.
A to tak.
Lubi pan śpiewać, tak?
Tak, tak, proszę państwa, no szansa na sukces, Voice of Poland, Idol.
O lolo, wszędzie pan tam był.
Tak, ale co prawda no nie udało mi się przejść pierwszego etapu.
O. Oj, nie przepuściło pana jury?
No nie, ochroniarz.
Dobrze, szanowni państwo, będziemy zaczynać. Uwaga, uwaga. Runda pierwsza. Kategoria podatki i składki. Pierwszy odpowiada pan Andrzej Wuda. Co zrobiłby pan z podatkami? Czekamy.
No. Będę płacił.
Bardzo dobra odpowiedź. Co na to pan Robert Ciamcia-Ramcia?
Szanowni Państwo, ja odpowiem piosenką.
Olać podatki, olać podatki, jeba zusowskie składki. Olać podatki, olać podatki, niech je płacą bogaci. Ci, ci, ci.
Czemu my nie mamy piosenki, no?
Spokojnie, bardzo dobrze, dziękuję bardzo. Przechodzimy dalej. Następna kategoria. Sprawdzę na pewno, tak. Uwaga. Prerogatywy prezydenta.
Co kur...
To jest taka czapka, hello, jest taka kanciata tutaj, ma takie różki, jest taka wojskowa, mała prerogatywka, duża prerogatywa.
Właśnie.
A myślałem, że od Anny Komorowskiej większej pierwszej damy już nie będzie. Dobry żart.
Tak, bardzo.
Uwaga, przepraszam.
Trzymaj mnie.
Gruby.
Wróć.
Spokój, spokój, spokój.
O się woda zagotowała.
Proszę o spokój, proszę o spokój. Prerogatywy prezydenta.
A ten swoje.
No taka jest kategoria, no co zrobić? Przepraszam, co mi pani tu herla teraz, no?
Pan się cieszy, że się w ogóle odezwała.
Uwaga. Prerogatywy prezydenta, wojsko i obronność. Co mieli zrobić czterej pancerni? A. Wrócić do domu, napalić w piecu, nakarmić psa, zdążyć przed nocą. Odpowiedź B. Wrócić w piecu, nakarmić dom, zwyciężyć przed nocą, zdążyć do psa. Odpowiedź C. Zwyciężyć w piecu, nakarmić noc, wrócić do psa, zdążyć przed domem. Czy może D. Tylko zwyciężyć.
Przepraszam bardzo, najważniejsze pytanie to, jaki to był pies? Bo jeśli owczarek niemiecki, no to ja z oczywistych powodów nie będę odpowiadał na takie pytania.
I do tego jeszcze rudy.
O, niemiecki i rudy. Czy może być coś bardziej fałszywego niż Tusk?
Ja chciałem wnieść poprawkę.
Do konstytucji?
Nie, do mojego krawca, bo garnitur mnie pije.
To ja już pomagam.
Ale moment, jak Boga kocham.
Też bym się napił.
Dziękuję ci, dziękuję ci bardzo.
Czy już?
Ja już.
Już dawno.
Uwaga, uwaga teraz wszyscy, ponieważ przechodzimy do kolejnej rundy. Politycy a rzeczywistość. Dziękuję bardzo. Uwaga, uwaga. Pytanie brzmi: politycy a rzeczywistość. Kto pierwszy, ten lepszy. Dokąd Polacy jeżdżą najczęściej na wakacje?
Dokąd im starcza?
Tak jest, poprawna odpowiedź. Znakomicie. Uwaga, dalej, kto pierwszy, ten lepszy. Historia polskiej polityki. Życie i twórczość Lecha Wałęsy.
Tfu!
Co robił Lech Wałęsa? A. Nie chciał, ale musiał. B. Musiał, ale nie chciał. C. Maciej musiał. D. Maciej musiał, a Lech nie chciał. I to jest bardzo dobra odpowiedź.
A!
Gratuluję.
Szanowni Państwo, dobrnęliśmy do końca. Czas na wyniki naszej debaty. Ja już tutaj dostaję informację na moje ucho. Tak, już wszystko wiem. Otóż, szanowni Państwo, uwaga, uwaga. Zwycięzcą naszej przedwyborczej, prezydenckiej debaty został pan Robert Ciamciaramcia! Panie Robercie, kilka słów do wyborców.
Dziękuję bardzo. Dziękuję nie tyle za moje zwycięstwo, ile za przegraną kontrkandydata. Chciałbym zakończyć piosenką. Zwycięstwo mamy, zwycięstwo mamy, nie będzie pierwszej damy. Za głosy dzięki, za głosy dzięki, za głosy dzięki ci, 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 ci.